Jesteśmy w Indiach, stan Goa. Droga prowadząca z Canacony do Margao. Jest to droga biegnąca nad Morzem Arabskim i co jest ciekawe, to jest droga, która wiedzie właśnie przez takie górki. Bardzo przyjemna sprawa, ponieważ w zasadzie tu nie ma prawie w ogóle ruchu. To jest jedyny samochód, który teraz jedzie od jakichś pięciu do dziesięciu minut. Jest to boczna dróżka, która wiedzie do świątyni. Zobaczymy, jakie będę się raz na jakiś czas zatrzymywał i będę dogrywał to, co widzę. Zdecydowanie wolę eksplorować takie miejsca niż miasta. Czyli wolę zadupia, wolę wiochy, wolę przyrodę. No jak na razie jadę cały czas taką bardzo wąską dróżką, wijącą się między takimi wzgórzami. Niewiele się dzieje, ruchu nie ma żadnego. Zobaczę, dokąd mnie doprowadzi. Może pojadę jeszcze z pięć kilometrów, jak nic się nie będzie działo, to wracam do tej drogi głównej wiodącej do Margao. No i dróżka ta doprowadziła mnie do takiego kompleksu świątyń. Przypominam sobie, już byłem tutaj z pięć lat temu faktycznie. Też. Z tego co widać, wszystkie te świątynie, kompleksy, nie wiem, budynki są na razie zamknięte. Można tylko sobie obejść tak i obejrzeć się z zewnątrz. Zresztą ja i tak nie wchodzę do środka świątyń obcych kultów, obcych wiar. Tak samo nie chciałbym, aby ktoś niewierzący w Boga, nie będący chrześcijaninem, wchodził do moich kościołów. Wracając, jak będę widział coś ciekawego, to zatrzymam się jeszcze i dogram. A, jadąc tutaj, minął mnie facet na skuterku i wyobraźcie sobie, skinął do mnie głową, czyli pozdrowił mnie, ja jego też pozdrowiłem. Wygląda na to, że jest to tak rzadko uczęszczana dróżka, że ludzie się witają, jak się spotkają na niej. Tak, przyjemny zwyczaj. Jeszcze taka uwaga dla kolegów motocyklistów. Royal Enfield ma rurę wydechową po prawej stronie dosyć nisko. Ja jeżdżę w krótkich spodniach, w butach powyżej kostek i w nakolannikach. Już delikatnie poparzyłem sobie tutaj to miejsce nad kostką. Swego czasu, pamiętam, zaliczyłem pierwszą przewrotkę właśnie w Indiach na Enfieldzie i przyspawałem sobie to, to dół łydki do rury wydechowej. No, wniosek jest w sumie tylko jeden, czyli jak gdziekolwiek zatrzymujemy się, prawą stopę trzymamy na podnóżku i na hamulcu nożnym tylnym, a podpieramy się lewą tylko. Pewnie tak trzeba cały czas robić, w sumie jest to prawidłowa technika jazdy.
<clears throat> Jeszcze jedno takie spostrzeżenie i dosyć istotna uwaga. Jeśli ktokolwiek z Was jechałby z południa Goa albo nawet z Karnataki w kierunku Margao, to odradzam tą główną drogę, taką żółtą tak zwaną, a proponuję jechać tą drogą, którą ja jadę, czyli drogą nad morzem południowo, nad Morzem Arabskim. Czyli to jest taka droga właśnie, która wiedzie nas przy, nad, przy samym wybrzeżu właśnie takich, takimi górkami. Różnica jest bardzo duża, bo ta droga jest bardzo spokojna i w zasadzie tutaj prawie nie ma ruchu. Natomiast jakbyśmy jechali tą drogą żółtą, główną na Margao, będzie tam mnóstwo ciężarówek, mnóstwo ludzi, wyprzedzających się samochodów, krów, kóz, przystanków autobusowych, ludzi, którzy zatrzymują się na, na sikanie, na, na jedzenie, na, na, na przerwę z autokaru wychodzą. Tragedia, po prostu tragedia jest tam ta droga. Przy czym, co jest ciekawe, jeśli będą was wieźć taksówkarze właśnie na przykład z lotniska yy, bodajże w Panajim, to będą was wieźć właśnie na południe Goa niestety tą drogą. Raz tylko trafiłem zatrybionego taksówkarza, który wiózł mnie właśnie tą drogą, którą ja teraz jadę, pustą, spokojną, wiodącą właśnie nad wybrzeżem Morza Arabskiego. Wracając ze świątyni na drogę, można powiedzieć główną, trafiłem tutaj na takie opuszczone zabudowania, albo może dopiero co budowane. W każdym bądź razie bardzo przyjemna trasa, wiodąca właśnie przez takie górki. Zaraz za tymi zabudowaniami skręciłem z powrotem na tą drogę w kierunku Margao. Jeszcze taka ciekawostka. Nie gaszę motoru za każdym razem, żeby było lepiej słychać, tylko po prostu gaszę go, mam problem, żeby znaleźć między jedynką a dwójką neutral. Nie wiem, czy wynika to z moich, braku moich umiejętności, jeszcze się nie nauczyłem tego motocykla, czy może po prostu rzeczywiście tutaj prawie nie ma czucia między jedynką a dwójką. Jadę dalej, zobaczymy, co będzie przed nami. W ten sposób dojechałem do takiego rozwidlenia. Zaraz zobaczę na nawigacji, jak się jedzie w kierunku Margao. Wbiję sobie Margao, bo na razie miałem wbitą drogę powrotną. Jeszcze z takich ciekawostek <clears throat> organizacyjnych korzystam z nawigacji TomTom Rider i używam jej zawsze właśnie jak jestem gdzieś za granicą w Azji. Jeszcze w poprzednim roku też używałem ją, jak byliśmy w Tamil Nadu. Bardzo mi się to sprawdza. Jednak jest to wygodniejsze niż powiedzmy cały czas posiłkowanie się Google Mapami z telefonu, ponieważ ten Rider wbija wszystkie aktualizacje, czyli remonty drogowe, utrudnienia i tak dalej, i tak dalej. Jest dostosowany ewidentnie do tego, aby jeździć motorem, czyli znajduje węższe drogi, drogi szutrowe. Natomiast myślę, że Google Maps nie zawsze by nam to znalazło.